Bóg może wymazać Twoją przeszłość. Część druga. Obserwowałeś kiedyś dzieci bawiące się z nikopisem? Nawet jak nabazgrzą na ekranie, wystarczy, że go odwrócą, a wszystko znika i mogą zacząć od nowa. Podobnie Bóg radzi sobie z Twoimi błędami, wymazując tablicę do czysta. Nie będę już wspominał ich grzechów. Bóg zapomina. To z pewnością jedno z najwspanialszych stwierdzeń w Biblii. Kiedy wyznajemy nasze grzechy i prosimy Boga o przebaczenie, On wymazuje naszą przeszłość. Postanawia zapomnieć o tym, co złego zrobiliśmy, o naszych błędach i upadkach. Nawet gdybyśmy umarli dziś wieczorem, stanęli przed Bogiem w niebie i zapytali Go o grzech, który popełniliśmy wczoraj, On zapytałby, jaki grzech? Nie przyznając się do swojego grzechu, odmawiasz Bogu radości z przebaczenia ci. Jeśli będziesz próbował usprawiedliwić swój grzech, Bóg pozwoli, by konsekwencje stały się tak bolesne, że będziesz chciał się od Niego odwrócić. Kiedy jednak wyznasz swój grzech, On jest wierny i sprawiedliwy i odpuści nam nasze grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Syn marnotrawny złamał ojcu serce, roztrwonił spadek i skończył w chlewie. Jego historia to jednak historia powrotu. Jego nawrócenie zaczęło się od słów. Wtedy oprzytomniał i powiedział: wstanę i pójdę do ojca mego i powiem mu, ojcze, zgrzeszyłem. Mówi nam o tym Ewangelia według świętego Łukasza w rozdziale piętnastym, werset siedemnaście do osiemnastu. Zaś to, co zrobił dla niego jego ojciec, dzisiaj uczyni dla ciebie Bóg. Amen.